Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 10. Plik z prezentacją multimedialną Igora ma rozmiar 13 MB. Plik z prezentacją multimedialną Lidki ma 2,5 razy większy rozmiar, również wyrażony w megabajtach, niż plik z prezentacją Igora. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Plik z prezentacją Lidki ma większy rozmiar niż plik z prezentacją Igora o. No dobrze, aby porównać pliki Igora i Lidki, musimy znać ich rozmiary. Wiemy, że plik Igora ma 13 MB, a plik Lidki jest 2,5 razy większy. Czyli najpierw obliczymy, jak wielki jest plik Lidki. Wystarczy wykonać działanie 2,5 razy 13. No i zapisujemy 13 razy 2,5 to 32,5. Czyli rozmiar prezentacji Lidki to 32,5 MB. No i mamy odpowiedzieć, o ile plik Lidki jest większy od pliku Igora, czyli 32,5 minus 13 daje nam 19,5 MB. Czyli w tym przypadku prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź B. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.